Siemanko widzowie, kulisy oktagonu, a ze mną autor niesamowitego nokautu dzisiaj na gali KSW XTB 110, Michał Dreczkowski. Witam cię serdecznie. Ale zanim podpytam cię o twój dzisiejszy pojedynek, poprosiłeś, żebyśmy chwilę poczekali z wywiadem, bo oglądałeś właśnie walkę swojego byłego rywala Sergiusza Zająca. Jak oceniasz ten pojedynek, no, który no, dziwnie się trochę skończył, chyba przez kontuzję przeciwnika.
No dziwnie to wyglądało. Musiałem zobaczyć właśnie powtórkę, co tam dokładnie się wydarzyło. No jego przeciwnik jakby, nie wiem, kopał fronta i kolano gdzieś tam mu uciekło.
No właśnie tak jakby wiązadło tutaj zawiodło.
Tak. I Sergiusz dobił. No cóż, trzeba mieć też szczęście w tym wszystkim, także to jest kolejna po prostu wygrana Sergiusza i idzie po pas, na to wygląda, nie?
Dobra, jak jesteśmy przy temacie Sergiusza, bo to też oczywiście chciałem zapytać, czy myślisz o rewanżu z Sergiuszem? Chciałbyś rewanż?
No pewnie, że kiedyś bym chciał. Myślę, że to na ten moment nie jest... Myślę, że on jest gdzieś tam bliżej tego pasa, więc musiałbym jeszcze wygrać jakąś walkę, zasłużyć po prostu na tą walkę, tak? Ale w przyszłości myślę, że jeszcze się spotkamy, ponieważ ja jestem młodym zawodnikiem, on jest młodym zawodnikiem, więc na pewno gdzieś nasze drogi się skrzyżują w przyszłości.
No, po tym, co dzisiaj zaprezentowałeś, no Sergiusz też oczywiście wygrał przez techniczny nokaut, dlatego tak jak mówiłeś, no tutaj jakaś dziwna sytuacja z kolanem przeciwnika, no wykorzystał to, no głupi by nie skorzystał, tak dobił. Ale no tak jak mówię, no jesteś autorem dzisiaj niesamowitego nokautu. Dwie przepotężne bomby, które posłały przeciwnika na matę i zdecydowało o losach tego pojedynku. Powiedz, czy taki był game plan na tą walkę, czy poszedłeś w tej walce?
Ostatnio poszedłem na żywioł i to nie poszło, <laughs> nie wyszło mi na dobre. Takie walki często właśnie idą 50-50, tak? Albo ty, albo przeciwnik. Tutaj był już plan, chciałem sobie wybadać go w stójce, jeżeli by mi zagrażał w jakikolwiek sposób, że po prostu by nie pasowałby mi stylistycznie, wtedy bym to sprowadzał do parteru, ale no nie czułem zagrożenia w ogóle w tej stójce u niego, więc nawet jeżeli gdzieś tam był taki moment, że on znalazł się na plecach, tak, to nie poszedłem w ten parter, po prostu chciałem, żeby wstał i chciałem dalej z nim po prostu wymieniać ciosy.
Czyli w tym pojedynku więcej strategii, mniej tego właśnie.
Żywiołu już chyba u mnie nie zobaczycie, chyba że kiedyś znowu mi odbije palmę od zwycięstwa, ale wątpię. <laughs> Już teraz do każdej walki już mamy plan A, B i C.
A powiedz mi tak może tak niekonwencjonalnie, gdybyś spotkał dzisiaj samego siebie, wychodzącego po raz pierwszy do oktagonu, to co byś sobie powiedział? Jaką radę byś sobie dał?
Kurde, ciężkie pytanie.
No to kulisy oktagonu nie ma łatwych pytań.
Kurde.
Szczerze nie wiem, baw się dobrze, zawsze sobie mówię, nie? Że jesteś w tym miejscu po to, bo chcesz być, a nie musisz, tak? Więc dlaczego mam się stresować, dlaczego mam przepalać swoje emocje jakby negatywnie, tylko jakby chcę czerpać same pozytywy i cieszyć się tą chwilą w klatce i jak i zarówno po, że mogę to spotykać tych wszystkich ludzi, spełniać swoje marzenia, tak, że mogę tu być w KSW. Kiedyś byłem młodym chłopakiem, oglądałem to z kumplami przy browarze i alkoholu oglądałem i powiedziałem, kiedyś tu będę w tym KSW, zobaczycie, oni się śmiali, ale no postanowiłem coś zmienić w swoim życiu i kurwa zrobiłem to, nie? Po 4 latach od zera, startując od zera, jakby nie miałem kompletnie żadnego zaplecza, czy zapaśniczego, czy boksu, kompletnie nic, po prostu z siłowni przeszedłem sobie na sporty walki, po 4 latach, równo 4 latach zawalczyłem dla KSW już, nie? Także to jest dla mnie coś dużego i tutaj się spełniam.
No właśnie, jak mówimy o tej drodze, o tym początku twoim w sztukach walki, mówisz, że to nie sięga aż tak daleko w przeszłość, ale no myślę, że no ten moment z kumplami na imprezie to nie był ten moment, kiedy pomyślałeś tak naprawdę o sztukach walki. Powiedz, co było takim, nie wiem, tym bodźcem pójścia w tym kierunku, nie wiem, jaki był na przykład twój idol sportowy, na którym się wzorowałeś, idąc w kierunku sztuk?
Wiesz co, ja kurde, nie chcę mówić, że się obracałem w jakimś tam dziwnym środowisku, ale po prostu lubiłem chodzić gdzieś tam po mieście, trochę rozrabiać, nie byłem grzecznym chłopakiem i zawsze się lubiłem bić, że tak powiem, no i wybrałem słuszną drogę, postanowiłem po prostu wykorzystać gdzieś swój, powiedzmy, talent i poszedłem drogą sportową i tutaj teraz się spełniam i zajebista sprawa to jest, naprawdę polecam każdemu, nie róbcie głupot, tylko trenujcie sporty walki, się rozwijajcie, spełniajcie swoje marzenia.
No właśnie, bo mówiłeś o tym byciu częścią Federacji KSW, tak? Jak się właśnie czujesz, kiedy no, spełniłeś swoje marzenia w dość, jak mówisz, krótkim czasie znalazłeś się tu, gdzie no, wielu do dziś marzy o tym, żeby się tu znaleźć.
No tak, myślę, że każdy chłopak, który zaczyna sporty walki, tak, MMA, myślę, że w większości 90% każdy chciałby zawalczyć dla KSW. Mi się to udało, miałem tą przyjemność. Oczywiście to nie przyszło mi za darmo. Były ciężkie chwile w mojej karierze. Tak naprawdę myślę, że nieraz była taka weryfikacja, że ktoś by po prostu rzucił to po prostu, bo nie było pieniędzy żeby dojechać na głupi trening, tak? Że musiałem pożyczać pieniądze, żeby, nie wiem, zalać sobie samochód, nalać benzyny do samochodu, żeby dojechać na trening, tak? To były ciężkie chwile, ale teraz już wszystko prosperuje tak, jak powinno. No i pchamy ten wózek dalej.
Właśnie, mówisz o tych ciężkich chwilach, które kształtowały twój charakter i ucierały tą drogę do Federacji KSW. Powiedz, jakie było takie jakieś takie wspomnienie, takie jedno wydarzenie, które było takim przysłowiowym liściem, po którym musiałeś się podnieść i powiedzieć: nie, idę dalej, zrobię to.
O ile miałeś taki moment.
Kurde, małego stryczka małego miałem tak naprawdę ostatnio, a tak to ta moja kariera no, szła naprawdę bardzo dobrze, tak? Gdzieś tam, wiadomo, amatorsko przegrywałem te walki, aczkolwiek mój rekord amatorski to jest 11-4, no to po Lodzi mam w ogóle dziwny rekord, tam dziwnie jest popisane, ale tak naprawdę mam 11-4, te porażki były przegrywane bardzo jakby, to były nic przed czasem, wszystko było na punkty. Tak naprawdę startowałem nawet bardzo często, startowałem amatorsko po to, żeby właśnie być przygotowany teraz na drodze zawodowej. Często nawet byłem chory czy coś takiego, ale po prostu ja chciałem mieć kolejny start zaliczony, bo wiedziałem, że to mnie wszystko zbuduje teraz, tak? I zgubiłem wątek pytania. <laughs>
No chodziło o tą drogę do KSW, ale kiedy już dotarłeś tutaj, jesteś w tym KSW, jakie plany na przyszłość? Zostajesz w KSW? Mierzysz wyżej?
Powiem Ci, że jestem tutaj już 2 lata. Pamiętam, 2 lata temu podpisywałem kontrakt chyba we wrześniu. No i dzisiaj mamy właśnie wrzesień, tak? I zostało mi jeszcze pół roku kontraktu, więc jedna jeszcze walka i myślę, że podpiszę dalej kontrakt, tak? Z KSW, jeżeli KSW będzie.
No po dzisiejszej walce chyba nie mają wyboru, bo naprawdę emocji dostarczyłeś dużo, no bo to widowiskowe. A mam jeszcze jedno pytanie, takie na koniec, bo właśnie mówiliśmy trochę o tej drodze, o tej ucieraniu tej drogi. Powiedz, jaka była taka najgłupsza rada, jaką usłyszałeś, nie wiem, od kogokolwiek, od trenera, klubowego kolegi, no taka głupota, której się po prostu nie posłuchałeś i dziś wiesz, że to było słuszne, że się nie posłuchałeś. Czy miałeś tak coś takiego? Albo po prostu jakąś głupotę.
Myślę, starałem sobie przypomnieć szczerze, nie?
No.
Ale
No też mówię, pytanie na koniec, więc chwila zastanowienia.
kurde, nie wiem, tak mnie wyrwałeś z tego, z kontekstu, ale mam chyba właśnie <laughs> ostatnio po prostu szedłem na żywioł, tak? To była moja własna wola, ja po prostu,
Czyli sam sobie źle doradziłeś.
no zdecydowanie, tak? Gdzieś tam mówili mi chłopaki, szukaj parteru i tak dalej, ja mówię, spokojnie, mamy stójeczkę dobrą. No i gdzieś tam to moje ego, to moja taka zbyt pewność siebie mnie to zgubiło, tak?
Dobra, no i tym akcentem możemy zakończyć. Dziękuję Ci bardzo za wywiad, za dostarczone dzisiaj emocje. Życzę Ci powodzonka w przyszłości. Dalej ucieraj tą drogę, dobrze Ci idzie. No i życzę przedłużenia kontraktu. Do zobaczenia.